Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak kiedyś leczono przykładowo wylewy. Wylew krwi do mózgu to kończyło się przede wszystkim paraliżem, albo częściowym paraliżem, albo czasami nawet i zejściem. Pokażę Wam prosty przykład, jak mój ojciec kiedyś leczył, gdyż ja przejąłem tylko tą wiedzę, którą przekazał mi ojciec. Jak ojciec leczył wylew krwi do mózgu. Jeżeli nie było lekarza, nie było szpitali, nie było różnego rodzaju karetek pogotowia i tak dalej. Szanowni Państwo, wyobraźmy sobie, że jesteście w lesie. Uciekacie i nagle co się dzieje? Wasz przyjaciel czy przyjaciółka dostaje wylewu. Co my wtedy winniśmy zrobić? Otóż powiem wam tak po chłopsku, żebyście to wszystko zrozumieli, gdyż wiedza stara czasami może być wam pomocna, jeżeli nie będziemy mieć ani lekarzy, ani szpitali, tylko będziemy zdani sami na siebie. Z reguły pacjent, który ma wylew, przede wszystkim pada na pysk, to tak to można powiedzieć. Przewraca się, wykrzywia mu twarz i co my robimy? Nie możemy panikować. Musimy tego kogoś przede wszystkim posadzić, żeby on usiadł. I co robimy dalej? Widzimy, że ma wykrzywioną twarz, no objawy takie jak przy wylewie. Szanowni Państwo, potrzebna jest nam igła. Może być to igła taka lekarska, którą każdy może mieć sobie, jak ucieka. O, taka igła lekarska. Może być taka zwykła igła, wiecie, o, taka do szycia, którą każdy prepers ma. Może być to zwykła szpilka nawet. Pamiętajcie, że te dwie rzeczy mogą uratować życie po prostu człowiekowi. Co się dzieje przy wylewie? Otóż wszystkie naczynia krwionośne pęcznieją od krwi. Idzie to do mózgu. Przyjeżdża karetka, przykładowo strzelamy, przyjeżdża karetka, pakują pacjenta, naczynia krwionośne pękają i następują już wylewy. My, sadzając go na miejscu, spowodujemy to, że naczynia pęcznieją, ale nie następuje jeszcze wylew. Co robimy? Przede wszystkim mając taką igłę, jeżeli mamy sterylną w takim pojemniku, nie musimy robić nic. Ale jeżeli mamy taką igłę, to co? Bierzemy przede wszystkim zapalniczkę czy zapałki, opalamy, sterylizujemy tą igłę i milimetr od paznokcia wbijamy w każdego palca tak, o tu, tu, no ja akurat tego palca nie mam, ale tu, tu, we wszystkie palce wbijamy tak, aby poszła po prostu krew. Musi się pokazać krew. Kujemy tak długo, aż wypłynie krew. W każdym palcu, pamiętajcie, milimetr od paznokcia. Wykuliśmy, krew popłynęła i po 5 minutach musi pacjent odzyskać przytomność, czyli otworzy oczy, ale twarz jego jeszcze będzie skręcona.
Co dalej robimy? Bierzemy go za uszy. Bierzemy za uszy i nacieramy mocno uszy. Tak długo nacieramy, aż się cholery zrobią takie czerwone, wiecie. Jak są czerwone uszy już, to ta krew jest przy tych uszach. Wtedy też bierzemy igłę i nakłuwamy w dwóch miejscach. Po dwie krople z każdej małżowiny ocznej, usznej muszą ukazać się dwie kropelki krwi. Tu i tu. Mogę wam powiedzieć w 100%, gdyż takich przypadków mój ojciec ma opisanych około 150. Pacjent odzyskuje to, że jego twarz skrzywiona wraca do normy. Także to jest bardzo ważne, jak zrobimy. Nie będę wam powtarzał tego samego po raz drugi, gdyż słyszeliście chyba normalnie. Jeżeli mamy możliwość, wzywamy pogotowie. Jeżeli nie, dajemy mu herbatę czy jakąkolwiek kawę do wypicia po to, aby on doszedł o siebie. Nie szarpiemy go, nie ruszamy go, bo jeżeli go ruszymy, może stać się nieszczęście. Także pamiętajcie, igła taka czy taka, czy szpilka babska taka, która służy do fastrygowania spodni czy kiecek, może uratować życie człowiekowi, który dostał wylewu. Dla wielu z was będzie to czarna magia. Powiecie, że Kudlinski zwariował. A ja wam powiem tak. Zresztą nic wam nie będę mówił, bo zaraz się będę mógł denerwować. Ja czasami wierzę bardziej w starą medycynę ludową niż w tą medycynę, która obecnie funkcjonuje. Także, szanowni państwo, jeżeli gdzieś uciekacie, jeżeli przebywacie drugie drogi i nie macie innej możliwości, takie dwie igiełki, przecież taką igiełkę sobie wziąć, wsadzić do kieszonki, to nic ciężkiego. Ale ta igła to jest lekarstwo dla ludzi, którzy są po prostu w trakcie wylewu. I takie igiełki winniście po prostu mieć zawsze ze sobą, gdyż te igły potrafią uratować życie. Pamiętajcie o tym. Jeżeli by wiedzieli o tym lekarze, chociaż może wiedzą, ale z reguły tego nie stosują, bo przy wylewie to przyjeżdża karetka, pakują delikwenta do karetki na noszach i podczas wstrząsów i tak dalej naczynia krwionośne pękają. A jak naczynia krwionośne pękają, następują wylewy. Jak następuje wylew, to później mamy to, co mamy, czyli paraliż, ewentualnie niedowład ręki, nogi. Cholera wie, co się może wydarzyć, gdyż nie wiemy, w którym miejscu pękła ta żyła i po prostu uszkodziła nasz ośrodek mózgowy, który odpowiada za daną część. Szanowni Państwo, tyle o igłach i tyle o wylewie. Zapamiętajcie to. Może to wam być niepotrzebne, ale gdyby coś takiego się zdarzyło, a nie byłoby lekarza, nie byłoby pogotowia, zróbcie to, co robili moi dziadowie, a na pewno uratujecie życie swoim bliskim, swoim przyjaciołom i swoim osobom towarzyszącym. Dziękuję bardzo.